Jakie warunki musi spełnić, żeby po skończonym okresie zatrzymania nieprzekraczającym roku odzyskać prawo jazdy? A. Uiścić opłatę ewidencyjną, przedstawić pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy. B. Zdać ponownie egzamin państwowy teoretyczny. C. Uiścić opłatę ewidencyjną i zdać egzamin państwowy teoretyczny.
No i moi drodzy, magiczna liczba dwunastu miesięcy, że jeśli zostanie nam, oczywiście nikomu tego nie życzę, zatrzymane nam prawo jazdy na okres do dwunastu miesięcy, to możemy je odzyskać po uiszczeniu opłaty ewidencyjnej i przedstawieniu tego pokwitowania, że faktycznie to na dwanaście, do dwunastu miesięcy zostało nam zatrzymane prawo jazdy, wówczas je odzyskamy. Natomiast po tym okresie dwunastu miesięcy będziemy musieli się poddać kontrolnemu egzaminowi, tak? Także tutaj do dwunastu miesięcy odpowiedź A, czyli uiszczenie opłaty ewidencyjnej i przedstawienie, pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy.